Witam Cię serdecznie w pierwszym dniu manifestacji menadżera Forever. To nie jest zwykły kurs tłumaczący plan marketingowy czy dający Ci schematy rozmów lub działań na social media. Ten kurs zajmuje się aspektem mentalnym, przez który nie rekrutujesz, proponujesz Forever z poziomu lęku, wstydu i choć tego nie mówisz na głos, to ludzie to wyczuwają i nie dołączają do Twojego zespołu. Wdrażając techniki pracy z podświadomością, osiągniesz awans na menadżera w maksymalnie sześć miesięcy. Zaczniesz zarabiać konkretne pieniądze i będziesz rekrutować partnerów do swojej struktury z lekkością. Zobaczysz, że to jest prostsze niż myślisz. Kurs zawiera sześć nagrań trzydziestominutowych oraz dwie prowadzone medytacje. W jednej z nich nauczysz się technik rozpuszczania ograniczających Cię przekonań dotyczących marketingu, rekrutacji, sprzedaży czy opinii innych, a w drugiej zwizualizujesz swój sukces dzięki pracy w Forever. Do kursu dołączyłyśmy P D F z dwoma rodzajami afirmacji. Pierwsza strona zawiera cztery najmocniejsze afirmacje, które należy powtarzać minimum dwa razy dziennie po dziesięć minut każdą, aby odcisnąć na podświadomości to, że możesz zrekrutować ludzi z lekkością, dosłownie z powietrza. Jeżeli oczekujesz jak najszybszych efektów, stosuj afirmacje jak najczęściej. Co jest ważne, powtarzaj je do znudzenia, ponieważ wtedy Twój mózg wchodzi w fazę alfa, czyli taki tryb automatyzacji i z łatwością przyjmuje Twoje sugestie. Co więcej, oswajasz się z rekrutacją i celem, który stoi przed Tobą w drodze do menadżera, jakim jest zbudowanie zespołu. Twoja praca mentalna będzie polegała na wykorzystaniu technik afirmacji, medytacji oraz pracy z podświadomością, które zostały połączone w tym kursie w jedyny i unikalny sposób, abyś odniosła spektakularny sukces jako menadżer Forever. Zacznijmy więc od pracy w odpowiedniej częstotliwości Twojego mózgu. Twój mózg funkcjonuje w pięciu fazach fal mózgowych: beta, alfa, teta, delta i gamma. Mózg nieustannie wytwarza fale na wszystkich tych pięciu częstotliwościach, jednak zazwyczaj jedna jest najbardziej aktywna. Stan beta odpowiada dziennej aktywności bycia w stanie czujności. Zakres fal to czternaście do dwudziestu ośmiu herców. Stan alfa wytwarzany jest w trakcie tak zwanego snu na jawie, stanie relaksu i medytacji. Mózg wysyła wtedy fale o częstotliwości siedem do czternastu herców.
Stan teta występuje, kiedy jest spowolnienie fal do czterech, od czterech do siedmiu herców. Występuje, kiedy się głęboko relaksujesz podczas snu, w fazie hipnozy, ale też głębokiej medytacji i transu. Stan delta to faza najgłębszego snu i najwolniejszych fal o częstotliwości od zera do czterech herców. W stanie gamma jesteś, kiedy używasz świadomości, czyli używamy to w czasie procesu uczenia się, przyswajania informacji i wtedy fale są od czterdziestu do pięciu tysięcy herców. To dominuje, kiedy Twoja aktywność mentalna jest wysoka. Kiedy najlepiej zatem afirmować i jak wykorzystać wiedzę o naszym mózgu, aby Twoje afirmacje były jak najbardziej skuteczne? Najlepiej afirmować, kiedy Twój mózg wchodzi w stan alfa, czyli przed snem lub tuż po obudzeniu. Twój mózg wytwarza wtedy fale o częstotliwości siedmiu do czternastu herców, a Twoja podświadomość jest wtedy najbardziej podatna na sugestie, które dzięki temu kursowi świadomie wybierzesz, aby przejawiały się w Twoim życiu i w Twojej pracy w Forever. W tym celu wykorzystaj załączony do tego kursu P D F i zacznij odciskać na podświadomości afirmacje tuż przed snem oraz tuż po obudzeniu. Szczególnie te pierwsze cztery. Wiele relacji znanych i wielkich naukowców potwierdza, że do swoich największych odkryć dochodzili w trakcie tak zwanego snu na jawie czy półsnu. W trakcie dominacji fal alfa dochodzi do synchronizacji prawej i lewej półkuli mózgu, co sprzyja powstawaniu nowych pomysłów. Lewa półkula mózgu odpowiada za myślenie logiczne, matematyczne i liniowe. Natomiast prawa półkula mózgu odpowiada za myślenie całościowe, kreatywne i twórcze. Pozwala na pracę obrazową, symboliczną i wyobrażeniową. W synchronizacji półkul mózgowych dopatrujemy się także większego potencjału używanego mózgu, otwartości na głos wewnętrzny, intuicję oraz inteligencję psychoemocjonalną. Energia podąża za stanem skupienia. Dlatego jeżeli bardzo często myślisz o konkretnej rzeczy, sytuacji czy osobie, w pewnym momencie manifestuje się ona w Twoim życiu. Weźmy tu na przykład kobietę, która chce zajść w ciążę, ale miesiąc w miesiąc nie może. Bardzo często taka kobieta skupia się na ciąży i kiedy wychodzi na dwór, na ulicy jej wzrok wypatruje precyzyjnie jak laser tylko i wyłącznie kobiety w ciąży. Jak to jest, że ta kobieta dostrzega niemalże tylko i wyłącznie kobiety w ciąży?
Czy jest ich więcej niż przed tym momentem, kiedy starała się o dziecko? Nie. Choć tej kobiecie wydaje się, że widzi tylko kobiety, które są w ciąży i jest ich dużo więcej w jej mniemaniu niż zanim podjęła decyzję o tym, że chce być w ciąży. Tak samo jest, kiedy chcesz kupić auto i to auto przejawia się w twojej rzeczywistości dużo częściej w tym konkretnym modelu i w tym konkretnym kolorze, na który przez jakiś czas w pewnym stopniu skupiłaś swoją fazę myślenia. Nasza świadomość jest ograniczona. Albert Einstein słynął z cytatu: wyobraźnia jest najważniejsza, ważniejsza od wiedzy, gdyż wiedza jest ograniczona. To, czego jesteś świadoma, wiesz, a to, co wiesz, jest ograniczone, ponieważ jest filtrowane przez swój umysł świadomy. Nasz umysł można porównać do ogromnej góry lodowej. Wszystko to, co powstaje ponad powierzchnię, a wiemy z fizyki, że wystaje bardzo mało, to nasza świadomość. Natomiast cały ten masyw znajdujący się pod powierzchnią wody obrazuje obraz naszej podświadomości, która jest dużo większa i dużo potężniejsza niż na co dzień wykorzystywana świadomość. Faktem jest, że większość tego, co wiemy, czujemy, robimy i czym się kierujemy, jest siłą Twojej podświadomości. Na jednym z uniwersytetów amerykańskich przeprowadzono następujący eksperyment. Studentowi wręczono gazetę z kilkoma zakreślonymi akapitami, które miał wykuć na pamięć. Koncentrował się on przez pewien czas. Wreszcie, kiedy wydawało mu się, że opanował zadany materiał doskonale, poddał się przeegzaminowaniu. Był w stanie zdecydować cały tekst na pamięć. Niemal słowo w słowo zacytował go, zrobił tylko dwie pomyłki. Psycholog zapytał go, ile tekstu dodatkowo zapamiętał z tej gazety, z sąsiednich artykułów, które być może widział kątem oka. Student zdumiony odrzekł: oczywiście nic, przecież koncentrowałem się tylko na tym, co mi polecono. W drugiej fazie tego doświadczenia psycholog zahipnotyzował tego samego młodego człowieka. Tym razem polecenie zapamiętał zakreślone w gazecie akapitów wydawało mu się pod hipnozą. Po przebudzeniu znów poddano go egzaminowi. Student zacytował ze swobodą zakreślone kawałki tekstu, tym razem bez żadnych pomyłek. Ale na dodatek okazało się, że zapamiętał on także większość pozostałego tekstu na tej samej stronie, która widniała obok.
Z pozoru wynik tego doświadczenia może wydawać się fenomenalny, ale nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Podobna hipnoza zdarza się nam na co dzień. Na przykład jeśli dysponujesz w miarę dobrym wzrokiem, twoje oko rejestruje znacznie więcej niż to, na czym się zwykle koncentrujesz. Widzisz nie tylko to, co przed tobą, ale także to, co jest po twojej prawej i lewej stronie. To właśnie dlatego jesteśmy w stanie prowadzić samochód albo jeździć na rowerze ze swobodą. Czasem do tego stopnia zdarza się nam zautomatyzować pewien proces, na przykład jazdy samochodem do pracy, że zastanawiamy się, jak dzisiaj rano dojechaliśmy, skoro się na tym zupełnie nie koncentrowaliśmy, a mimo wszystko zatrzymywaliśmy się na światłach i dojechaliśmy bezpiecznie z punktu A do punktu B. Skoncentruj się przez chwilę i postaraj się odtworzyć to, co twoje oko zarejestrowało dziś rano po drodze do pracy. Na pewno będziesz zaskoczona bogactwem tych zapisów mimo woli. Być może zarejestrowałaś coś tak nieistotnego, jak strój siedzącej obok ciebie w autobusie osoby, czy torebkę przechodnia przechodzącego przez pasy, kiedy stałaś autem na czerwonym świetle. Nasza świadomość to kalkulujący mechanizm, który działa jak sito filtrujący informacje, które dopuści do twojej świadomości. Świadomość może coś przyjąć i odrzucić. Może zaakceptować wyrażaną przez kogoś opinię, albo może się z tą opinią nie zgodzić. Podświadomość zaś to bezbłędna i bezmyślna pamięć. Akceptuje wszystko, co zostanie jej podsunięte. Wszystko to, co choćby raz w życiu widziałaś, słyszałaś, czułaś, dotknęłaś, nawet to, co kiedyś myślałaś, jest zachowane w tym potężnym banku informacji, jakim jest Twoja podświadomość. Masz zakodowane w podświadomości motywy działań różnych ludzi, powody, którymi się kierowali, ich emocje zapisane na twarzy, pozycje bohaterów, które przeczytałaś w książkach, zobaczyłaś w filmach, przeczytałaś o nich w gazecie, czy wielkie postacie znane ci osobowości sukcesu. Ale masz zakodowane także powody, którymi się kierowali oszuści, o których czytasz w gazetach czy oglądasz w wiadomościach. Twoja podświadomość jest potężna. Pamięta wszystko to, co mówi ci koleżanka, z którą rozmawiasz, autor książki czy autorytet, a także głos z reklamy. Czy koleżanka, którą wracasz jadąc z lub do pracy. Tylko pomyśl, zakodowane są na zawsze w Twojej podświadomości wierszyki, których uczyłaś się w przedszkolu, słowa piosenek sprzed lat, słowa i zachowania ludzi poznanych przez całe Twoje życie, numery telefonów, numery PESEL, imieniny, urodziny, daty historyczne i wszelkie te nieświadomie przechowywane informacje razem wzięte mają wpływ na to, co robisz i jakich dokonujesz na co dzień decyzji. Nie, nie mamy wpływu na to, co nam kiedyś ktoś już odcisnął na naszej podświadomości. Nie mamy wpływu na to, że nasz umysł zapakował wszystkie te podawane nieświadomie informacje do Twojego umysłu. Można jednak zagłuszyć stare informacje, odciskając na naszej podświadomości świadomie wybrane, nowe, wspierające Ciebie informacje, które będą prowadziły Cię ku realizacji Twoim wybranym celom. Podświadomość można przeprogramować i tego nauczymy Cię właśnie w tym kursie, bo uczymy się przecież przez świadome, to tylko przez ciągłe, świadome powtarzanie konkretnego materiału. I przez to również programujemy naszą podświadomość tak, aby to, czego się uczymy, łatwo zamanifestowało się w naszej rzeczywistości. Proście, a będzie Wam dane. Skup umysł świadomy, a podświadomość przysunie do Twojego życia okoliczności, ludzi i zdarzenia, które będą wspierać manifestację Twojego celu. Manifestacja zatem to jest nic innego jak urzeczywistnienie świadomie odciskanej myśli, czyli afirmacji na Twojej podświadomości. Czy umiesz afirmować? Oczywiście, że tak. Zamanifestowałaś wszystko, co jest w tym momencie w Twoim życiu. Pamiętaj, że pod, podświadomość nie ocenia, czy afirmujesz pozytywne czy negatywne zdania. Ona po prostu odciska i manifestuje to, o czym najczęściej myślisz. Więc teraz uświadamiasz sobie, że codziennie karmisz swój umysł nowymi informacjami, które mają potężny wpływ na Twoje postępowanie, poglądy i na Twoje powodzenie w życiu czy w biznesie, a także Twój sukces lub jego brak forever. Zacznij się więc od dzisiaj zastanawiać, czy zależy Ci na tym, by pakować do swojej świadomości wszystko, co tylko podpisane, czy wszystko, co zostanie Ci podane na tacy, świadomie lub nieświadomie, chcesz dopuszczać do odciskania na swojej podświadomości?
Mam nadzieję, że odpowiedź na to pytanie brzmi nie. Dlatego przestań oglądać przytłaczające cię kanały na social media czy w telewizji, informacje. Przestań bezwiednie wtłaczać sobie do głowy informacje, które w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków stanowią pożywkę dla negatywnych emocji, wprowadzają w ludziach strach i niepewność, a nawet prowadzą do depresji. Zacznij świadomie filtrować wszystkie opinie, kanały, obrazy, programy telewizyjne i karm swoją podświadomość tylko wspierającymi Ciebie, Twoje cele informacjami. Zastosuj dietę informacyjną. Serwuj sobie już od samego rana śniadanie przygotowane specjalnie ku realizacji Twojego głównego celu, jakim jest manifestacja menadżera Forever. Ludzie sukcesu odznaczają się między innymi tym, że potrafią programować własną podświadomość tak, aby popychała ich w kierunku sukcesu. Dlatego unikaj zaś za wszelką cenę tego, co negatywne i pesymistyczne. Unikaj ludzi, którzy próbują podciąć ci skrzydła i odni-, odwieść od Twoich celów. Zaufaj sobie. Sama najlepiej wiesz, co jest dla ciebie dobre. Nie daj innym zagłuszyć tego głosu, który jest w tobie. Otaczaj się tylko tym, co pozytywne, entuzjastyczne. Spotykaj się tylko z takimi ludźmi, którzy cię wspierają i którzy życzą ci dobrze. Stań na podium swojego życia. Stań się właścicielką swojego życia i zacznij kreować swoje życie świadomie. Co może ci pomóc w pracy z podświadomością? Stworzenie mapy marzeń, której wiesz, że jestem ogromną zwolenniczką. Stosuję mapę marzeń i jestem absolutnie mistrzynią mapy marzeń, dlatego zachęcam Cię serdecznie do tego, abyś jak najszybciej stworzyła mapę marzeń, ponieważ jest to narzędzie, które ma ogromną moc. Jest ono kompasem wizualizu-, wizualizującym Twoje cele, pragnienia i tak zwaną scenę sukcesu, do której drążysz w drodze do menadżera. Mapa marzeń działa jak kompas lub jak dobrze ustawiony G P S. Pokazuje Ci obraz Twojego celu, do którego zmierzasz. Co powinna zawierać Twoja mapa marzeń? Obrazy stylu życia, który zyskasz dzięki osiągnięciu spektakularnego sukcesu i wolności finansowej w Forever. Mapa marzeń osoby, która idzie do menadżera Forever, powinna zawierać wizualizację.
Osoby i sylwetki jako idealnego ambasadora firmy Forever, firmy zdrowia i urody, aby odcisnąć na podświadomości obraz ciebie szczerej, spójnej i autentycznej, czyli osoby, która dba o siebie, o swoje zdrowie i suplementację, która je odpowiednią ilość posiłków, która dba o jakość tych posiłków, która pije odpowiednią ilość wody i dba o aktywność fizyczną. Taka osoba naturalnie poleca codzienne picie aloesu, suplementuje siebie i swoich bliskich, sama ma energię i odporność, a ludzie marzą o takim stanie zdrowia, energii i witalności, dlatego chętnie korzystają z poleceń takiej osoby. Co powinna zawierać jeszcze mapa marzeń? Wizję zespołu Forever. To jest w Twoim idealnym zespole. Co jest dla tych ludzi ważne? Jak spędzają czas dzięki Forever? Jak Ty z nimi spędzasz czas? Na co sobie mogą pozwolić na co dzień, na co wcześniej przed dołączeniem do Forever nie mogli? Jak bardzo zmieniło się Twoje i ich życie dzięki temu, że podjęli decyzję o dołączeniu do Forever. Obrazy Twojej szczęśliwej rodziny i Ciebie uśmiechniętej na zdjęciach, prywatnych szkół dla Twoich dzieci, uśmiechniętych dzieci, szczęśliwych, radosnych chwil spędzanych podczas weekendów, wyjazdów, wakacji, ferii zimowych. Tego, na jakie zajęcia dodatkowe dla siebie lub swoich dzieci mogłabyś sobie pozwolić. A także wszystko to, co najlepsze dla Ciebie i osób, które są Tobie bliskie. Otoczenie, w którym mieszkasz, może idealny dom lub piękny apartament, który będzie zwizualizowany na Twojej mapie marzeń, lepszą dzielnicę, w której chcesz mieszkać lub w ogóle inne miasto lub województwo, w którym marzysz, aby Twoja rodzina żyła. Styl ubierania się, podróżowania, miejsca, na które możesz sobie pozwolić dzięki sukcesowi finansowemu Forever. No i w końcu wymarzony styl życia. Gdzie chcesz pracować? Jak chcesz pracować? Ile chcesz zarabiać? Kim się chcesz otaczać? Kiedy chcesz sobie robić wolne i jak chcesz je spędzać? Co zrobisz, aby prowadzić swój zespół i żyć z dochodu pasywnego? Nazwij swój wymarzony styl życia Forever.
Na koniec chciałabym zaprosić Cię do ćwiczenia, które jest gotowe zrobić jedynie trzy procent osób, które podejmą się odsłuchania i wdrożenia tego realnie w swoje życie. Moim założeniem jest to, że właśnie Ty będziesz w tych trzech procentach i zastosujesz ćwiczenie, które przedstawię Ci natychmiast. Zrób sobie test. Zacznij już od dziś, nie od jutra. Zastosuj już po odsłuchaniu tego kursu trzydziestodniowy test pozytywnego myślenia o sobie i o Forever. Czy jesteś w stanie przez trzydzieści dni mówić o sobie i o Forever tylko pozytywne zdania? Czy jesteś w stanie skupić się na pozytywnych aspektach i przestać narzekać? Już Brian Tracy mówił, że jeżeli czegoś w swoim życiu nie chcesz, przestań o tym mówić. Więc podejmij to wyzwanie i przez trzydzieści dni, za każdym razem, kiedy narzekasz, uświadom sobie, że podcinasz sama sobie skrzydła i odbierasz sobie moc. Celem tego kursu jest to, aby Twoja wewnętrzna moc tak urosła, żeby za każdym razem, kiedy spotykasz jakąkolwiek osobę, żeby ona widziała to, że Ty się zmieniłaś i żeby czuła od Ciebie właśnie tą wewnętrzną moc, którą jesteś w stanie wytworzyć podczas tych trzydziestu dni, na których skupisz się na pozytywnym myśleniu o sobie i o Forever. Za każdym razem, kiedy koncentrujesz się na tym, że cena aloesu jest za wysoka, klient kupił na Allegro, a potencjalny partner wstrzymuje się z decyzją, dajesz uwagę tej myśli i w gruncie rzeczy odciskasz ją jeszcze bardziej na swojej podświadomości, a ona się po raz kolejny manifestuje w Twoim życiu. Dlatego zapraszam Cię do ćwiczenia, w którym przez trzydzieści dni będziesz świadomie koncentrować się na tym, czego chcesz i gdzie zamierzasz dojść, robiąc menadżera Forever. Pamiętaj jednak, że za każdym razem, kiedy złapiesz się na narzekaniu, zaczynasz swój trzydziestodniowy te trening ponownie. W ten sposób wytrenujesz swoją świadomość, czyli swój mózg, na koncentrowaniu się na rzeczywistości zbieżnej z Twoimi celami. Po wykonaniu tego ćwiczenia staniesz się zupełnie innym człowiekiem. Staniesz się człowiekiem sukcesu, który świadomie wybiera swoje myśli, aby odcisnąć na podświadomości to, czego chce, bardzo precyzyjnie i konkretnie.
Dlatego po trzydziestu dniach podświadomość zacznie sprzyjać Tobie i Twojemu celowi, jakim jest manifestacja zespołu i menadżera Forever w fenomenalny sposób. Ludzie zaczną do Ciebie sami pisać już podczas tego testu, dzwonić i dopytywać o dołączenie do Twojego zespołu. Świat zacznie usuwać wszelkie przeszkody spod Twoich nóg, a Ty będziesz widziała same możliwości rozpoczęcia współpracy z potencjalnymi partnerami biznesowymi, potencjalnych klientów, a co najważniejsze, zaczniesz zupełnie emanować inną energią. Nową, pozytywną energią, do której ludzie będą ciągnąć jak ćmy do światła. Ci ludzie będą chcieli pracować tylko z Tobą i tylko w Twoim zespole, ponieważ nie będziesz miała żadnej konkurencji. Będziesz dla nich niewytłumaczalną zmianą, którą chcą zobaczyć w samych sobie. Będziesz dla nich narzędziem do lepszego życia i ich rodzin, ponieważ tak działa prawo założenia i z taką intencją został stworzony ten kurs. Manifestuj więc od dzisiaj tylko szczęście, moc i wszystko, co dla Ciebie jest pozytywne. Użyj załączonych afirmacji, aby odcisnąć sobie jak najszybciej cztery najmocniejsze, sprawdzone afirmacje przeze mnie i przez Klaudię, które dołączyłam do tego kursu. Rekrutować będziesz dzięki nim z lekkością i zaczniesz zarabiać pierwsze pieniądze, które wpłyną na to, że będziesz rekrutować coraz bardziej skutecznie. Afirmuj więc swoją też wewnętrzną moc, czyli tak zwaną piątą afirmację, która jest na fioletowo na drugiej stronie w P D F-ie, która za każdym razem, kiedy będziesz wzmacniać Twoje poczucie sprawczości i kreacji własnego życia, wzmocni Twoją wewnętrzną moc i blask, który będziesz emanować po zrealizowaniu tego ćwiczenia. Kończąc to nagranie, zapraszam Cię do odsłuchania drugiego dnia, w którym poruszę mentalny aspekt bycia ofiarą, której nic nie wychodzi, a ludzie stronią od dołączenia.